Ile można, no jest piątek wieczór, jest 22:30, ja gram w CS-a.
A co, Piotrek? Czy chciałbyś iść na melanż?
Nie, absolutnie. Chciałbym posiedzieć z moją żoną. Przy jakimś dobrym serialu. I winie.
I chipsach.
Nie no, chciałbym pójść na melanż.
No właśnie.
Smoka na longa zaraz, ja w tego smoka wejdę. Będziesz mi z tego smoka na longu skanował, dobra?
Dobra.
Ja podejdę sobie, dawaj smoka longa. Nie gincie tam na bananie, proszę, bo się przydacie.
No, ja mam zero.
Nie gincie, nie gincie.
Musimy się saju zamienić chyba bronią, wiesz?
No poczekaj, ładuję ci.
Palił mi da.
Ja zajmuję to, tak czy siak. Albo jeszcze nie.
Ej, w chuj granatów nie szanują.
Przejdę do ciebie. O kurde. O ja pierdzielę!
Chodź pevor, chodź pevor.
Pikuję! Lewo, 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 nice.
A i pod daszkiem.
Shark,
No ma baby shark
Nie, ona powiedziała no, no more?
No. No bam.
To ona po angielsku śmiga lepiej od taty.
Bam. O, bam.
No bam. No to było bam. To było bam. Niestety. To było bam.
10.
Ja pierdolę!
Nice try, nice try.
Tak blisko.
On mi przeszedł od prawej strony, czy jak?
Nie, no z pitu chyba.
Z lewej ci jebno.
Kurwa!
Aj, a nie widziałeś go.
Miałem go! Kurwa!
Aj, a nie widziałeś go.
Miałem go!
Nie chciałem ci mówić, wychylał tam z lawy.
Miałem go, no!
Widziałeś go. Kurwa, jak blisko. Weź.
Z dwa miał hapa.
Ja wiedziałem, że on jest, no tylko no...
No. Ja pierdolę, ale unlucky.
Trzeba w niego wjechać po prostu może, kurde.
Nie, no dobrze to robiłeś, kurwa, Imo.
Nie chciałem tak zginąć, no ale... No dostał dwa hity ode mnie z Digla, nie?
Ty, dajcie mi się, kurwa, bo się zestresowałem.
Ja jebie.
Ochłońmy i ten, i resztę ich oprawiamy. Eko i reszta nasza.
Ale dobra próba.
A.
A powiedz nie drzwi nie.
Winie.
A powiedz nie drzwi nie.
Nie winie.
No i widzicie, jak to jest. Nie ma Baby Shark?
Yes.
Baby shark. Shark, mami shark,
Mami shark. Baby shark.
Daddy shark, daddy shark,
Wujek ci śpiewa Baby Shark?
Daddy shark.
shark,
To teraz lecimy. Lecimy helikopterem, wiesz? Bo to jest taki helikopter, taki duży helikopter to jest.
Grandma shark. Grandpa shark.
Grandpa shark.
Grandma shark.
Czy puścili ci Baby Shark?
Może być ruiny.
Raz.
Drugi dobiega, Imo.
Ruiny, ruiny!
A ruiny do prawej jest.
A drugi?
Puszczam, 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 fuj.
No, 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 no.
Dwóch, dwóch.
Ja, nie, nie,
Ale ja na plecy, na plecy.
Ja pierdolę.
tragedia. Ruiny zajmuje AWP, wziął ruiny.
Nie ma.
Daj smoka na pakę.
Smoka ma na pakę.
To nie w pakę.
Wyszedł. Trzymam banan. Banan trzymam.
Ciemnia leży.
Banan last.
Brój,
Brój,
Brój, brój, brój, brój.
brój, brój.
brój saju, brój saju.
Gdzie jest paka?
Nie wierzę. No trzy.
Standard.
Zdąży?
No!
Nie no.
Łatwo, łatwo.
On zabił Pevora przez tego smoła i myślał, że to brojącego.
Saju. Ale łatwo.
Jezus Maria.
A jak cię uczyłem, Pevor?
Ale było <laughs> niebezpiecznie.